Niedawno odbyły się protesty w Warszawie przed siedzibą ministerstwa. Oczywiście media głównego nurtu nie pokazują tego. Ani prawa, ani lewa strona naszej, że tak powiem, sceny politycznej. Każdy ma swoją telewizję, ale tego się nie pokazuje. Ja niestety oczywiście protesty przeciwko WHO, oddaniu władzy. Bardzo ważne rzeczy. Ja niestety być tam nie mogłem osobiście. Niestety i bardzo żałuję. Niemniej jednak tam właśnie w ten dzień było tam wiele ludzi, których bardzo cenię i szanuję za ich pracę. Nie tylko z mediów niezależnych, ale również tych innych, właśnie tych innych, bardzo dla mnie ważnych. Właśnie jedną z takich osób jest porucznik rezerwy Szymon Fijał. No właśnie, powiedział to, co my, żołnierze, powinniśmy mówić głośno. Zrobił to swego czasu, co powinni też również oficerowie zrobić i postąpić właśnie tak jak on wobec swoich przełożonych. Zresztą chciałbym, żebyście jego wypowiedzi posłuchali.
Jestem oficerem Wojska Polskiego, dowódcą kompanii w stopniu porucznika. Służbę rozpocząłem w 2012 roku. Za obronę konstytucyjnych praw moich podwładnych zostałem zwolniony i przeniesiony do rezerwy. W obronie praw człowieka dwukrotnie występowałem w Sejmie i dziesięciokrotnie w sądach. 6 marca tego roku wygrałem sprawę z ministrem obrony narodowej. Sąd orzekł, że zostałem zwolniony bezprawnie. Z drugiej strony bronię się przed tendencyjnym oskarżeniem o przekroczenie uprawnień, które traktuję jako bezprawne działania odwetowe wobec sygnalisty. Mogliście się o tym dowiedzieć tylko niezależnych i patriotycznych dziennikarzy, takich jak obecna na moich rozprawach Luiza, która transmituje również to wydarzenie na konkretnym kanale. Występuję tu jako przedstawiciel Stowarzyszenia Bronimy Munduru dla Przyszłych Pokoleń, które zrzesza mundurowych. Przysięgałem stać na straży Konstytucji. Przypominam, że zawarte w Konstytucji zasady wolności od eksperymentów i ochrony życia prywatnego należy stosować bezpośrednio, a władza państwowa, jak prezydent RP, Rada Ministrów czy władza ustawodawcza nie mają prawa przekazywania kompetencji władzy publicznej organizacjom międzynarodowym, w tym WHO czy Unii Europejskiej. Wszystkie ratyfikowane umowy międzynarodowe dotyczące przedmiotowej sprawy są z urzędu nieważne. Zmuszanie obywateli do ich przestrzegania, do czego uzurpują sobie prawo przedstawiciele partyjni, jest poważnym przestępstwem, które zgodnie z artykułem 44 Konstytucji nie podlega przedawnieniu. Takie działania należy uznać za celowe przestępstwa na szkodę narodu, które w referendum konstytucyjnym ustalił prawa i nie wyraził zgody na ich naruszenie.
Naruszenie choćby jednego artykułu Konstytucji RP jest przestępstwem. W przypadku przymusu leczenia każdy obywatel zgodnie z artykułem 82 Konstytucji ma obowiązek się bronić, co zostanie potraktowane jako obrona konieczna oraz obrona praw konstytucyjnych wszystkich obywateli. Ten obowiązek jest tym większym zobowiązaniem dla przedstawicieli służb mundurowych. Wydawanie i wykonywanie bezprawnych rozkazów jest przestępstwem. Brońcie siebie i narodu, a nie stołków swoich przełożonych. Ci, którzy naruszają lub chcą naruszyć konstytucyjne prawa Polaków, zostaną ukarani. Dotyczy to przede wszystkim funkcjonariuszy publicznych, ponieważ przysięgali stać na straży konstytucji. Nie można ograniczyć niezbywalnych praw i godności człowieka. Nie można polecić nikomu tego, co nie jest prawem nakazane. Wielu o tym zapomniało, ale nie wszyscy. Moi podwładni byli wyróżniani bez względu na kryterium zaszczepienia. Po moim zawiadomieniu na prokuraturę zaczęto z powrotem przyjmować żołnierzy niezaszczepionych na kurs oficerski w Akademii Wojsk Lądowych. W marcu 2022 roku mieli zwolnić wszystkich niezaszczepionych żołnierzy. Protesty środowisk niezależnych, w których również brałem udział, spowodowały odrzucenie projektu ustawy, druk sejmowy 1981, co ukróciło dalsze bezprawie. Niezaszczepieni mundurowi dalej służą ojczyźnie, co jest niemal ewenementem na tle innych państw Europy i Stanów Zjednoczonych. Ograniczanie praw człowieka stanowi w konsekwencji ograniczenie wolności narodu. Wmawia się nam, że to wszystko jest dla naszego dobra. Dajemy się oszukiwać i oddajemy wolność, którą jako naród opłaciliśmy krwią. Nie trzeba już ofiar. Wystarczy nie przyzwalać na bezprawie wobec siebie i innych. Dlatego tu jestem jako żołnierz Wojska Polskiego. Jestem tu po to, żeby przekonać was, że nie ma innej drogi, żeby czuć się bezpiecznie we własnym domu, jak wzajemnie się chronić. Jeden za wszystkich i wszyscy za jednego.
Z porucznikiem Fijałem znamy się osobiście. Mieliśmy razem okazję wystąpić przed poselską komisją śledczą do spraw nadużyć w Wojsku Polskim. Chodziło wtedy właśnie o segregację sanitarną. Przesłuchanie raptem 5,5 godziny właśnie nas i innych świadków. To wszystko było na żywo, możecie sobie to znaleźć na różnego rodzaju właśnie mediach społecznościowych, również na stronie Sejmu, z tego co się orientuję. Właśnie. I to, co on mówił, tak właśnie powinni postępować oficerowie. Właśnie tak powinni wszyscy zareagować, jak to się ten cały cyrk, to zmuszanie do eksperymentu medycznego Się zaczęło. Tak powinniście bronić ludzi, panowie oficerowie, tak jak Szymon. On poniósł, można powiedzieć, dla człowieka, który kocha mundur, najwyższą cenę. Jest już poza wojskiem, ale się nie poddaje. I ciągle będzie mówił to, co powinno wybrzmieć. I powiem szczerze, ja, wy, wszyscy mundurowi, powinniście go wspierać w tym, co robi. Powinniście go wspierać, bo jeszcze wiecie dlaczego? Żeby to nigdy więcej się nie powtórzyło. Żeby nigdy więcej nikt nie oceniał was właśnie przez pryzmat tego, czy wprowadzicie coś do swojego ciała, czy też nie. Wspierajcie porucznika Szymona Fijała. Jego walka wciąż trwa, niedługo kolejne rozprawy sądowe. Będziemy o nich mówić. Jeżeli możecie, pojawcie się tam, jak przyjdzie czas. Pozdrawiam serdecznie.